Volkswagen Passat to duża i dość wygodna limuzyna, wiadomo, ale najnowsza generacja oferuje również wiele udogodnień, dzięki którym jazda jest przyjemniejsza i bezpieczniejsza. Oto kilka z nich. Passat wspiera e, komendy głosowe. W tym celu należy nacisnąć przycisk na kierownicy po prawej stronie. Nowy cel.
Podaj kompletny adres, zacznij od nazwy miejscowości.
Poznań.
Czy chodziło o Poznań?
dwa.
Wiersz dwa. Poznań został przejęty. Podaj nazwę ulicy.
Starołęcka.
Czy dodać jako cel pośredni?
Rozpocznij.
Bezpośrednie prowadzenie do celu.
Jak widać, wypowiedziana przeze mnie ulica nie została rozpoznana, a właściwie została rozpoznana błędnie. W tej chwili samochód prowadzi nas do innego adresu. Jak to działa w przypadku multimediów? Następny utwór.
Następny utwór.
W przypadku multimediów działa to znacznie lepiej. Passat do, dobrze daje sobie radę z prostymi, podstawowymi komendami, ale z bardziej skomplikowanymi nazwami ulic niestety już nie. Podczas działa, działania nawigacji między zegarami pojawia się podgląd mapy. Same zegary rozsuwają się, nie są one fizyczne, tak naprawdę są wyświetlane na jednym dużym wyświetlaczu za kierownicą. Wygląda to mniej więcej tak. W tym momencie kierowca ma bardzo wygodny podgląd trasy, nie musi zerkać na wyświetlacz na konsoli centralnej. Na konsoli centralnej mamy duży wyświetlacz dotykowy. Gdy zbliżymy do niego dłoń, od razu pojawiają się dodatkowe elementy interfejsu. Tak to wygląda, jest na dole pod nim wbudowany czujnik. Możemy oczywiście obsługiwać go palcem, przeglądać na przykład albumy w czasie um, słuchania muzyki. Wybieramy poszczególne elementy za pomocą dotknięcia. Mamy też do dyspozycji ustawienia, ustawienia dźwięku. Samochód wyposażony jest w bardzo efektywny system nagłaśniania. Jest tutaj subwoofer, który naprawdę zapewnia bardzo fajny, miękki bas, dużą moc.
Jeśli chodzi o źródła dźwięku, możemy wybrać na przykład wbudowany, wbudowaną w samochód pamięć, płytę C D, D V D, dwie karty pamięci, U S B, czyli na przykład pendrive'a, którego chowamy w schowku, Bluetooth, czyli na przykład sparowanego smartfona oraz tradycyjne gniazdko trzy i pół milimetra, a także możemy uruchomić w samochodzie hotspota Wi-Fi, dzięki czemu wykorzystamy wbudowaną, nie wbudowaną, tylko właśnie włożoną w schowek kartę SIM do rozsyłania internetu dla wszystkich pasażerów samochodu. Wokół samochodu wbudowane są cztery kamerki, jedna z przodu, dwie w bocznych lusterkach oraz jedna z tyłu. Wszystkie służą do podglądu sytuacji wokół samochodu, na przykład w czasie parkowania. Włączamy je za pomocą przycisku na konsoli centralnej. Słychać, jak tylna kamerka się wysuwa, pozostałe kamerki są na stałe umieszczone, nie wysuwają się. Mamy podgląd całego widoku wokół samochodu. Jeżeli w tym momencie tutaj przejeżdżałby samochód lub przechodziłby pieszy, byłoby to doskonale widać, w którym miejscu on jest i moglibyśmy go lepiej zauważyć w czasie na przykład parkowania. Możemy każdy z tych widoków wybrać. To jest na przykład widok z, z przedniej kamerki, to jest na przykład widok z tylnej kamerki, mamy podgląd, powiększenie i po prawej stronie wysuwa się menu z trybami parkowania, czyli tak, tak, tak zwany asystent parkowania. Możemy wybrać parkowanie prostopadłe, równoległe i na przykład czujniki, które pozwolą nam lepiej przeprowadzić manewr wyjazdu tyłem z parkingu i potrafią rozpoznać nadjeżdżający z boku samochód lub inny pojazd. W samochodzie mamy system telefoniczny, możemy w nim wykorzystać kartę SIM, oczywiście samochodową, czyli tą ze schowka, lub sparować smartfona własnego. Możemy na ekranie głównym pododawać sobie ulubione kontakty, możemy też odbierać S M S-y. A jak wygląda kwestia odbierania połączeń telefonicznych? Tak. Ktoś do nas dzwoni, w tym momencie odbieramy lub odrzucamy połączenie dotykowo i albo prowadzimy rozmowę przez system, przez mikrofony wbudowane w samochód, albo po prostu odrzucamy. Naciskając przycisk Car na konsoli, wchodzimy w ustawienia samochodu, wybieramy ustawienia i w tym momencie mamy podgląd aktywności wszystkich podstawowych funkcji i systemów, na przykład bezpieczeństwa w samochodzie. Możemy na przykład włączyć sobie E S C sportowe, czyli kontrolę trakcji, asystentów, czyli na przykład układ automatycznej regulacji odstępu od poprzednika, od poprzedniego samochodu, czyli tak, tak zwany aktywny tempomat. Możemy sobie ustawić odległość, Mamy funkcję Front Assist, system monitorowania otoczenia, Lane Assist, czyli asystent pasa ruchu, Side Assist, asystent zmiany pasa ruchu, rozpoznawanie znaków drogowych, funkcja rozpoznawania pieszych, która bardzo się przydaje w chwili, gdy, dajmy na to, pieszy zejdzie z chodnika albo przez przypadek, albo świadomie i my go nie zauważymy, samochód może sam zareagować i sam zacząć hamować. Jest też system rozpoznawania zmęczenia kierowcy i system pre-crash, czyli taka funkcja, która przygotowuje napinacze pasów i, i kilka innych systemów bezpieczeństwa przed ewentualną kolizją. Przygotowuje pasażerów na kolizję. Za pomocą przycisku Mode po lewej stronie gałki skrzyni biegów możemy przełączać tryby jazdy: komfortowy, normalny, który spisuje się idealnie w mieście, sportowy, ekonomiczny oraz indywidualny. Przy indywidualnym ustawienia możemy dobierać niezależnie od danego elementu, czyli na przykład możemy ustalić układ kierowniczy na sportowy, światła w inny sposób, napęd na przykład ekonomiczny albo również sportowy i w tym momencie każdy element mamy dopasowany do swoich potrzeb. Między zegarami za kierownicą mogą się wyświetlać dodatkowe informacje. Za pomocą przycisków na kierownicy przełączamy je. Na przykład w tym momencie mamy asystentów włączonych. Góra, dół, wybieramy sobie poszczególne opcje, czyli lane assist, asystent pasa, side assist, asystent wyjazdu i tak dalej. I w tym momencie przyciskiem prawo, lewo przełączamy się pomiędzy poszczególnymi funkcjami. Przełączamy się na nawigację, przełączamy się na inne funkcje, w tym momencie widok. I to jest widok dodatkowych opcji typu zużycie paliwa, wydajność, nawigacja i tak dalej. Audio, telefon, status samochodu. W tym momencie informuje nas, że wymiana oleju za dwa i pół tysiąca kilometrów. Dane do, dotyczące jazdy, czyli na przykład znaki drogowe i z powrotem asystenci. Diody umieszczone na lusterkach y, informują w czasie zmiany pasa, że na tym pasie znajduje się inny pojazd i nie powinniśmy wykonywać tego manewru.